Powiedz mi, czy to ty. Poprzedniego dnia przygotowałeś sobie listę zadań tego, co masz dokładnie dzisiaj zrobić. Ale tak wstajesz i patrzysz na tę listę zadań i myślisz sobie, że zaczniesz za chwilę, ale najpierw wypijesz sobie kawę. Więc idziesz, robisz sobie kawę, pijesz ją. Gdy przychodzi czas na to, żeby faktycznie zacząć pracować nad tą listą zadań, to myślisz sobie, że najpierw sprawdzisz jeszcze maila, czy ktoś nie wysłał czegoś ważnego. Więc sprawdzasz swojego e-maila i zaczynasz czytać każdego maila, który do ciebie przyszedł. I mówisz sobie, że wszystkie są ważne i musisz teraz na nie odpowiedzieć. I kontynuujesz to koło prokrastynacji aż do końca całego dnia. A pod koniec dnia, gdy kładziesz się spać, to czujesz się, jakbyś zmarnował kolejny dzień swojego życia. Kiedy jest ktoś, kto na pewno tego nie zrobił. On nigdy nie prokrastynuje. Rozumie to, że jeśli czegoś nie zrobi, to to samo się nie zrobi i tak czy siak będzie musiał to zrobić. Dlatego właśnie wie, że prokrastynacja kompletnie nie ma sensu, bo tak czy siak będzie musiał zrobić te zadania. Każdego dnia odhacza wszystkie swoje zadania ze swojej listy zadań, nieważne czy czuje się źle, czy czuje się dobrze, zawsze robi to, co ma robić. A kiedy widzisz jego Instagrama kilka lat później, to widzisz dokładnie to, czego zawsze chciałeś w swoim życiu. Pytaniem jest, co jeśli mógłbyś stać się tym gościem? Jeśli jesteś tutaj nowy, to pozwól mi, że ci się przedstawię, więc ja mam na imię Dawit i pomagam ludziom żyć lepszym, szczęśliwszym i bardziej produktywnym życiem. Ale teraz pewnie zadasz sobie pytanie, dlaczego w ogóle powinienem cię posłuchać. No więc pozwól mi, że opowiem ci moją historię. Ja nigdy nie byłem tak produktywny, jak jestem dzisiaj. Zazwyczaj wyglądało to tak, że miałem coś zrobić i zawsze mówiłem zaraz albo za chwilę i tylko wszystko opóźniając. Nigdy nie robiłem tego, co wiedziałem, że mam robić, ale w pewnym momencie mojego życia, czyli w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego, kompletnie się zmieniłem. To był ten miesiąc, w którym zacząłem robić te wszystkie dobre nawyki, które wcześniej myślałem, że są dziwne. I wtedy dopiero moja produktywność się trochę podniosła, ale wciąż nie była na jakimś wysokim poziomie. Po dwóch latach eksperymentowania i uczenia się o produktywności i o wszystkich innych rzeczach, jestem bardziej produktywny niż dziewięćdziesiąt procent ludzkości. Jestem w stanie zrobić bardzo wiele pracy w półtorej godziny z maksymalnym poziomem skupienia i bez żadnych rozproszeń. Nie ma takiego dnia, w którym nie wypełnię swojej listy zadań w stu procentach. Teraz pewnie zadasz pytanie, jak to zrobiłem. No, pozwól mi, że pokażę Ci, jak Ty możesz zrobić dokładnie to samo. Więc na początku zaczniemy od chwilki teorii, wyjaśniając to, o czym my w ogóle dzisiaj rozmawiamy. Więc na początku pokryjmy trochę teorii i powiem, czym jest w ogóle produktywność, bo myślę, że rozumienie tego da nam dużo takiej przewagi, bo jesteśmy w stanie faktycznie dostosować te taktyki do nas i po prostu zacząć pytać się, jak możemy zmienić to, żeby zwiększyć naszą produktywność, jak możemy zmienić ten czynnik, żeby zwiększyć naszą produktywność i tak cały czas. Więc produktywność to jest po prostu to, ile pracy robisz w danym czasie. Czyli takie równanie produktywności to jest czas razy skupienie równa się produktywność. Więc nie możemy za bardzo tak rywalizować na czasie, nie? Co możemy zrobić, to możemy tylko i wyłącznie starać się bardziej skupiać. Wiadomo, możemy też na przykład zamiast iść na siłownię, iść pobiegać na przykład i zaoszczędzić na przykład pół godziny, ale lepiej jest po prostu cały czas próbować się lepiej skupiać, cały czas próbować trenować swój umysł, żeby lepiej się skupiał. I jeszcze jedną rzeczą, o której chciałem pogadać, to to, że Wiele ludzi mówi, że pracowanie jest złe, że bycie faktycznie produktywnym jest złe, że ciężka praca jest zła. Myślę, że to jest kompletnie złe przekonanie i że po prostu ludzkość i ta społeczność w dzisiejszych czasach, która jest kompletnie leniwa i po prostu nic nie robi, to cały czas domaga się tego, żeby było łatwiej, tego, żeby nie trzeba było pracować. Ale tak właściwie podczas pracy jesteśmy najszczęśliwsi. I było na ten temat badanie i ono miało tytuł Wędrujący umysł to nieszczęśliwy umysł. I co w tym badaniu robili, to, to mieli takie sygnalizatory, czy jak to nazwać, i to po prostu w różnych momentach dnia piszczało, nie? I co to oznaczało, to to, że ci badani mieli wziąć notes, czy jakiś tam zeszyt i po prostu zapisać to, co dokładnie robili w tym momencie i jak się czuli. I co oni znaleźli po dosyć długim okresie zbierania tych danych od wielu osób, to odkryli to, że ludzie są najszczęśliwsi podczas pracy, do której tak bardzo nie chcą iść, nie? I są najmniej szczęśliwi podczas przerwy, której tak bardzo chcieli. Bo wiesz, jak na przykład, nie wiem, idziesz do pracy albo do szkoły i po prostu czujesz, że nie chce ci się tu siedzieć, że chcesz wracać do domu i tak dalej, nie? To gdy wrócisz do domu, to będziesz najmniej szczęśliwy. Bo najprawdopodobniej miałeś tak, że właśnie wracasz do tego domu i tak myślisz sobie, że o, ale sobie, nie wiem, na przykład pogram w coś i siadasz do komputera i tak czujesz się, no tak, no dobra, ale czemu ja tak bardzo tego chciałem? Ale musisz zdać sobie sprawę z tego, że tak właściwie ciężkie pracowanie jest po prostu fajne, jest po prostu przyjemne i jest po prostu dobre. Nie pozwól, żeby to dziwne społeczeństwo przeprało ci mózg i po prostu powiedziało ci, że ciężka praca jest zła, że ciężkie pracowanie jest złe. Znaczy, nie mówię ci też, żebyś wierzył mnie, nie? Myślę, że skoro możesz wybrać to, co chcesz wierzyć, to możesz wierzyć przynajmniej w tą lepszą rzecz, przynajmniej w to, co tak właściwie chcesz wierzyć, nie? Więc jeśli chcesz wierzyć, że ciężka praca jest zła i tak dalej, no to spoko, nie? Jeśli chcesz wierzyć w to, co ja wierzę, to też okej. Na przykład tak samo jest z ludźmi. Możesz wierzyć, że ludzie mówią jakieś złe rzeczy o tobie, że jesteś okropny i tak dalej, ale możesz też wierzyć w to, że ludzie mówią, że jesteś bardzo inteligentny i tak dalej. Ja na przykład w to wierzę z tego powodu, że nie wiem, co ludzie o mnie mówią, nie? Więc mogę po prostu wybrać, żeby wierzyć w to. Skoro teraz już wiemy, czym jest produktywność, to teraz przyszedł czas na to, żeby faktycznie wejść w to, co jest najlepsze. Na początku, zanim w ogóle zaczniemy mówić o jakichkolwiek taktykach, to przydałoby się zbudować dobre fundamenty, bo to na nich będzie trzymał się cały nasz dom, który budujemy. Jeśli mamy słabe fundamenty, no to dom bardzo łatwo spadnie. Więc teraz musimy zbudować taki fundament i faktycznie sprawić, żeby twoja praca była zabawna, no bo na twojej pracy będziesz budować cały ten twój dom, tych twoich osiągnięć, nie? Jeśli te fundamenty są takie nudne i po prostu nie chce ci się ich umacniać, no to ten twój dom spadnie i to bardzo szybko. Więc musisz sprawić, żeby twoje zadanie, czyli te fundamenty, było zabawne. Więc po prostu zadaj sobie pytanie, jak mógłbym sprawić, żeby to zadanie było zabawne?
Jesteś w stanie znaleźć zabawę w jakimkolwiek typie pracy, cokolwiek to jest, nieważne czy nagrywasz filmy, nieważne czy edytujesz filmy, nieważne czy robisz miniaturki, czy nie wiem, piszesz książki, cokolwiek. Jesteś w stanie znaleźć w tym zabawę, nie ma to żadnej różnicy. Więc teraz twoim krokiem działania na tę część filmu jest po prostu zadać sobie pytanie, jak mógłbym sprawić, żeby to zadanie było zabawniejsze i odpowiedzieć sobie na nie i zastosować te rzeczy, które sobie wypisałeś. Czyli jeśli wypisałeś sobie, nie wiem, na przykład puścić sobie muzykę, zrobić sobie kawę czy coś takiego, zrób to. Skoro teraz mamy już silne fundamenty i faktycznie lubisz swoją pracę, to teraz przyszedł czas na taktyki, których możesz zacząć używać już dziś, żeby faktycznie poprawić twoją produktywność. Pierwszą taktyką na produktywność jest oczywiście ta najlepsza, a jest to po prostu przerywany post, czyli po prostu nic nie jedzenie. Więc przerywany post to jest chyba najlepsza taktyka na produktywność, którą kiedykolwiek odkryłem, a przerywany post to po prostu nic nie jedzenie. Więc co ja robię każdego dnia, to po prostu budzę się, idę się umyć w łazience, nalewam sobie wody i po prostu siadam do komputera i zaczynam pracować. I nie jem z tego powodu, że gdy nie jemy, to nasz mózg jest o wiele, wiele taki lepszy, o wiele taki bardziej skupiony, o wiele taki ostrzejszy. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje dokładnie, nie znam tego powodu, ale wydaje mi się, że to jest po prostu tylko i wyłącznie z tego powodu, że nie zjedliśmy żadnych węglowodanów. Z tego powodu, że węglowodany sprawiają właśnie, że nasz mózg jest dosyć taki wolny i po prostu taki strasznie tak się zacina nasz mózg. Bo na pewno miałeś tak, że zjadłeś jakąś dużą porcję czegoś i po prostu później czujesz się taki zmęczony i nie byłeś w stanie nic zrobić. To jest właśnie z tego powodu, że zjadłeś bardzo dużo, po pierwsze, a po drugie zjadłeś pewnie bardzo dużo węglowodanów. Wiadomo, może też tak być, że na przykład zjesz mnóstwo, mnóstwo mięsa albo czegoś, bo mięso akurat nie ma węglowodanów i też będziesz się tak czuł. Ale nawet jeśli zjadłbyś bardzo dużo mięsa, to i tak nie będziesz czuł się aż tak zmęczony, jakbyś zjadł węglowodany. Gdy ja jadłem dużo węglowodanów, to po prostu czułem się właśnie taki strasznie zaspany. Każdego dnia po prostu miałem taki drastyczny spadek energii o dwunastej czy trzynastej, co nie jest normalne. Ale było to też, myślę, przez kofeinę, bo wtedy piłem kawę, więc to może było też przez to, bo już się tak nie czuję. Skoro teraz omówiliśmy tą najlepszą taktykę, to pozwól mi, że pokażę Ci jeszcze kilka rzeczy, których dziennie używam. Planowanie to chyba jedna z najlepszych rzeczy, jaką można robić, bo za każdą minutę, którą sobie zaplanujesz, to zaoszczędzisz sobie ich aż dziesięć. Więc planowanie jutra to jest chyba, myślę, jedna z najlepszych taktyk, jaką kiedykolwiek odkryłem, zaraz po przerwanym poście. Jest to naprawdę coś fantastycznego, uwielbiam planować jutro, uwielbiam po prostu zaznaczać te czasy w kalendarzu, wyznaczać zadania i tak dalej, jest to po prostu fajne. Ale poza tym też to dodaje ci to o wiele więcej takiej klarowności i takiej, takiej czystości umysłu do twojego życia i zabiera od ciebie mnóstwo takiego nacisku z tego powodu, że nie musisz myśleć o tym, co masz robić, po prostu nie musisz zastanawiać się nad tym, że okej, mam robić to, czy to, czy tamto i tak dalej. I po prostu wiesz, co masz robić. Wiesz, że masz robić to, więc masz robić to. Jeśli robisz cokolwiek innego, no to robisz coś, robisz coś złego, nie? Więc ja używam dwóch rzeczy. Używam kalendarza, kalendarza Google po prostu i używam też takiego dziennego planera i naprawdę działa to fantastycznie i po prostu zawsze jestem w stanie tam po prostu zobaczyć i dokładnie wiem, co mam robić, dokładnie wiem, <laughs> jaką książkę mam czytać, czy cokolwiek. Więc twoim krokiem działania jest zjechanie teraz do opisu tego filmu i będzie tam taki szablon tego dziennego planera, o którym teraz mówiłem, i kliknij w to i zduplikuj to do siebie. I teraz zaplanuj sobie jutrzejszy dzień. Zaplanuj to tak, żeby nie było żadnych takich pustych miejsc w twoim kalendarzu. Skoro teraz już wiemy dokładnie, co mamy robić i wiemy, że mamy jutro zaplanowane, to przyszedł czas na ostatnią taktykę produktywności. Praca głęboka to jedna z najlepszych rzeczy, która kiedykolwiek przytrafiła się ludzkości, z tego powodu, że w tym stanie flow jesteśmy najszczęśliwsi, bo po prostu nie ma myśli w naszej głowie. Jeszcze ostatnią rzeczą, o której chciałem pogadać w tym filmie, jest oczywiście praca głęboka i myślę, że to jest jedna z najlepszych rzeczy, jaką odkryłem w życiu. I praca głęboka to jest taki stan, w którym jesteśmy, gdy mamy kompletnie zero myśli w głowie, tak zwany też stan flow. I co się dzieje wtedy, to tak bardzo angażujemy się w, to, w jakieś zadanie, czy na przykład pisanie, nagrywanie i tak dalej, że stajemy się dosłownie jakby jednością z tym zadaniem, nie? Znaczy wiem, że to brzmi dziwnie, nie? Ale chodzi o to, że na przykład gdy piszesz, to stajesz się w jakiś sposób jednością z klawiaturą. Gdy ja na przykład teraz nagrywam, to staję się w jakiś sposób jednością, nie wiem, czy z kamerą, czy z czym. W każdym bądź razie po prostu stajesz się jednością z tym zadaniem. I co się wtedy dzieje? To naturalnie, że masz zero myśli w głowie. Więc kompletnie wyeliminuj wszystkie rozproszenia, które będą wyciągać cię z tego stanu flow. No bo to jest to najlepsze doświadczenie, które możemy mieć w naszym życiu. I co ja robię, to mam przy sobie zawsze taki notes i długopis i po prostu za każdym razem, gdy coś mnie rozproszy, to zapisuję to i później po prostu pytam się siebie, jak mogę sprawić, żeby to już więcej mnie nie rozpraszało i później już mnie to nie rozprasza, nie? Więc postaraj się znaleźć rozproszenia, które masz i postaraj się je wyeliminować. I jeszcze na koniec zrobimy szybką wizualizację, która doda ci trochę motywacji i faktycznie pomoże ci podjąć działanie i zastosować te rzeczy, o których mówiłem w tym filmie. Więc zamknij swoje oczy i wyobraź sobie siebie, który na koniec dnia siada, żeby zaplanować swój następny dzień i patrzysz na swoją listę zadań i odhaczyłeś dosłownie wszystko, co miałeś dzisiaj zrobić. Patrzysz na swój kalendarz i patrzysz na to, że podążałeś za tym dokładnie w stu procentach tak jak miałeś, zaplanowałeś to i podążałeś za tym w stu procentach tak jak chciałeś. Nie zmarnowałeś ani sekundy tego dnia i po prostu czujesz się taki spełniony i czujesz się po prostu fantastycznie. I myślisz sobie, że jutro zrobisz dokładnie to samo, więc planujesz następny dzień, naznaczasz te czasy w kalendarzu i następnego dnia podążasz za tym kalendarzem w stu procentach znowu. I czujesz się po prostu fantastycznie, czujesz się bardzo zdyscyplinowany, czujesz się bardzo taki dumny z siebie. Możesz otworzyć swoje oczy. Także no to było dzisiaj na tyle. Jeśli ten film Ci się spodobał, to na pewno spodoba Ci się też ten i pamiętaj, że najlepszym momentem na zmienienie Twojego życia było wczoraj, a drugim najlepszym momentem jest teraz.